Witam serdecznie wszystkich hodowców. Dzisiaj tak podsumowując ten sezon lotowy 2021, który no nie wypadł tak tragicznie, no w sumie to trochę te gołąbki fajnie poleciały, tych konkursów się nazbierało. No najlepszy lot z miejscowości Turek mi wyszedł, gdzie odbiłem pierwszą piątkę w oddziale, drugi i czwarty gołąbek na oddział. Przypominam, oddział liczący bardzo dużo hodowców, także nie jest tak źle. A nagrywam ten filmik z tego powodu, mam trochę gołąbków jednak za dużo, bo te gołębie no jednak dochodzą, one nie giną tak za bardzo już, no niestety, no znaczy no dobrze, po 20 latach hodowli wreszcie. Teraz właśnie, no i jest trochę, tu jest rozpłód akurat, ja powyganiałem tutaj celowo ten rozpłód na wolierkę, żeby co nieco nagrać, tutaj jakby się dało, no po prostu no chcę trochę gołąbków, no u mnie rozpłód to przeważnie jest 2 lata i czy się sprawdził, czy się nie sprawdził, to ja usuwam już, bo szkoda czasu, niech inne gołąbki pokażą, co są warte. Także jeśli się sprawdził, to już mam gołębie z rozpłodu, które latają, także se po nich naciągnę. No tu są gołąbki różne, są gołąbki pochodzenia od Marka Rzepki, są i gołąbki różne. No żółte oczywiście to są gołębie nielotowane, to nie tak, że nie mylić. Te andaluzy też nie, no. A reszta, te tygrysy takie jak i ciemne gołąbki, no są jak najbardziej gołąbki na loty się nadają. Także jeśli by ktoś chciał coś nabyć z tego rozpłodu, no to zapraszam do kontaktu ze mną. Zapraszam do kontaktu ze mną, myślę, że się dogadamy. Myślę, że się dogadamy. Cena u mnie nie ma drogich gołębi, także mi się wydaje, że się dzwonić śmiało. Telefon tak jak zwykle 698 903 990. Także no fajne gołąbki, zdrowe, no one są trochę lekko podpiżone, także no jeszcze no miałem ten filmik nagrać później, jak się one skończą pierzyć, żeby ich było lepiej widać, ale no mówię, potem pogody może nie być albo co, a dzisiaj ładne słoneczko jest, także nagrywam dzisiaj ten filmik. No różne są te gołębie, różne, także jakby ktoś chciał coś sobie wybrać z tego rozpłodu, to są gołębie, które, no nie ma tu gołębi, które u mnie latają. Wszystkie gołębie, te gołębie, żaden z tych gołębi u mnie nie lata. Są to różne gołębie, ja tam jeszcze spróbuję powstawiać, jak będę miał czas indywidualnie parę zdjęć zrobić i na Facebooka powstawiać, jak się uda. No ale no tak jak widać, panowie i panie hodowczyni. Teraz przejdziemy do gołębnika głównego, no bo tam też jest sporo tych gołębi. Tam też no starych oczywiście gołębi, którymi nimi latam, no to się nie pozbędę, no bo muszę czymś latać w przyszłym roku. Ale gołębie roczne, znaczy nie roczne jeszcze, bo tegoroczne gołębie jestem w stanie po prostu, jakby ktoś chciał coś sobie wybrać, to zapraszam. No jest tego sporo. Jest tego sporo, znaczy z górnego gołębnika, żeby nagrać ten filmik, żeby nie latać po drabinach, dlatego tymczasowo przegoniłem tutaj do jednego. Chodź, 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 chodź. Dzisiaj dostają.
Mieszaneczkę. Mieszaneczkę, chodź, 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 chodź. Taką z czosnkiem, z cebulą. No i posypaną takimi minerałami. Nie bardzo to widać, no. No jest tych gołębi, jest tych gołąbków trochę, no. Nie liczę, do około 200 paru na pewno jest. Także no jestem w stanie, jakby ktoś chciał tegoroczne ptaszki, no wiadomo, z niebieskimi obrączkami z tego roku, jakby ktoś chciał sobie powybierać coś, to zapraszam do kontaktu, telefon oczywiście ten sam, czy z rozpłodu, to też polecam. No chodź, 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 chodź. Trochę głodne jeszcze. No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. To zdrowe są te gołębie, no ja dbam. Różne minerały, wcześniej jak był bezczarny, to bezczarny codziennie prawie dostawały, ja gniotę bezczarny, z karmą mieszam, także polecam hodowcy. Co roku tak robię i naprawdę te gołębie miały wcześniej tam jakieś katary trochę minimalne, te późniejsze szczególnie gołąbki, no i po bzie czarnym naprawdę nie musiałem nawet doksycykliny dawać, którą już miałem zamiar podać, ale parę tygodni, chyba z 2 tygodnie ten bezczarny dawałem. Dosłownie prawie codziennie, to nie zaszkodzi. To nie zaszkodzi, prawie codziennie. Niektórzy słyszałem, że nawet nauczyli, także rzucają bezczarny i sam jedzą gołębie. No ten żółty gołąbek też oczywiście to jest gołąb nielotowany, to jest gołąb taki. Jakby go ktoś chciał, nie ma problemu, bo mi nie lata to w ogóle, po prostu tylko z dachu na gołębnik. Ten żółty to jest wystawowy niemiecki. To jest gołąb roczny, samiczka, jakby ktoś chciał go też, to za cenę 50 zł mogę się go pozbyć. Także powybierać co można, kto by chciał. Gołąbki roczne, no trochę tu, o i dwa boki widzę się skądś tu przypałętały, też oczywiście nielotowane, reszta wszystko lotowane gołębie, no znaczy no młode gołębie, ja od paru lat, tak jak już na filmikach wcześniej mówiłem, ja nie lotuję młodych gołębi, dlatego no jest ich tyle, ja lotuję sam, no sam do 100 km ich lotuję, no. Także niewiele, bardzo niewiele tych gołębi odpada. Bardzo niewiele tych gołębi odpada, także jest ich sporo, no jest ich sporo. Już się kończą pierzyć. No chodź, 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 chodź. To by trzeba było podjechać najlepiej, wybrać sobie, kto by coś chciał. Kto by coś chciał, no bo no nie jestem w stanie tyle gołębi. Jeszcze mam jeden gołębnik tam z młódkami późnymi. Także no naprawdę jest tego. Także zapraszam hodowcy, zapraszam do współpracy, jakby ktoś coś poradę czy coś jakoś dzwonić. Telefon, jak już mówiłem. Pozdrawiam, dobry lot.